Mamy taki zwyczaj w domach zakonnych, że często ten drugi dzień świąt wielkanocnych spędzamy w domu rodzinnym i miałem okazję przebywać wtedy w domu rodzinnym. W pewnym momencie już wszystkie media podały, że papież Franciszek odszedł do Boga, do swojego drugiego domu, tego prawdziwego. I to z jednej strony było zaskakujące, chociaż myślę, że, że świat i ja sam przygotowywaliśmy się na tę myśl poprzednimi wydarzeniami, czy nawet pobytem Ojca Świętego w szpitalu.
Wracałam wtedy z mszy świętej w poniedziałek wielkanocny i jak się dowiedziałam, to było to dla mnie smutne i też nie dowierzałam. Tyle lat był papieżem, był takim wyrozumiałym dla ludzi biednych, strapionych.
Był to taki niespodziewany czas. Natomiast y, myślę, że no w tym wszystkim była wola Pana i też mam świadomość, że papież Franciszek żył w taki sposób, że na pewno prędzej czy później osiągnie świętość.
Gdzieś tam w głowie od razu pojawiła się myśl, że trzeba być w Watykanie w momencie uroczystości pogrzebowych. I to był ten moment, kiedy, kiedy rzeczywiście jakiś tam człowiek yy, najpierw tak spontanicznie w sercu podjął tę decyzję, że jedziemy, że trzeba tam pojechać, trzeba to zrobić właśnie wspólnie z naszą społecznością szkolną, że chcemy tam być. Ustaliliśmy, że jedziemy, jedziemy samochodem, to było najbardziej elastyczne, że korzystamy z życzliwości naszych współbraci i w sanktuarium w Castel Sant'Elia i na Ottawi. I ten plan się powoli, powoli dogrywał. Ksiądz Marcin z, zorganizował tych szczęściarzy, którzy mogli wyjechać.
Dowiedziałem się o tej możliwości wyjazdu dla mnie dzień wcześniej i bardzo się ucieszyłem.
Od razu pomyślałam, że to jest niesamowita okazja, ponieważ jednak to jest wydarzenie bardzo ważne dla Kościoła i stwierdziłam, że warto tam zdecydowanie być.
Bardzo chciałam jechać na ten wyjazd, ale wiedziałam, że już nie ma miejsc i w dniu wyjazdu właśnie się dowiedziałyśmy razem z Dominiką, że jedziemy i to było takie dla nas niesamowite.
Szczegóły wyjazdu i organizacja tego wyjazdu tak naprawdę została napisana spontanicznością i w sercu wierzę, że to jakoś Pan Bóg Duch Święty nas natknął, czy w ogóle napisał.
Kiedy powiedziałam moim bliskim, że wyjeżdżam na pogrzeb papieża Franciszka, to duża część osób z mojej rodziny zwróciła się do mnie z taką prośbą o modlitwę tam w różnych intencjach, często po prostu ogólnie w intencji tam moich znajomych, w intencji moich bliskich. Też ja sama wzbudzałam w sercu różne intencje, takie prosto ode mnie.
Ja wiozłam do Watykanu Modlitwy za moją babcię o zdrowie, a także za moją ciocię.
Byłem przedstawicielem z mojej klasy wybranym na tą delegację i dużo osób z klasy właśnie prosiło mnie, żebym modlił się w ich intencjach w Watykanie.
Od samego początku założyliśmy, że to jest pielgrzymka dziękczynna za pontyfikat, yy, wspaniały pontyfikat i to była główna intencja. I my jako przedstawiciele yy, społeczności szkół katolickich w Markach chcieliśmy podziękować Bogu, będąc tam na miejscu, za, za pontyfikat yy, papieża Franciszka.
Do Rzymu jechaliśmy busikiem.
W osiem osób.
Tak, był to taka bardzo kameralna była atmosfera. Mieliśmy okazję porozmawiać z księżmi i dużo też takich naszych wątpliwości czy uwag rozwiać. Dużo się też dowiedzieliśmy o samym wyborze nowego papieża, o różnych kardynałach, o całym przebiegu,
Uczniowie zadawali różne pytania, jak to jest w takich warunkach trochę kameralnych, te więzi się zacieśniły i też mogliśmy porozmawiać na różne tematy i wbijali takie szpilki, yy, pytając o różne takie rzeczy natury religijnej. I jutrznia wspólna i nawet śpiewane godzinki. Ja sam byłem zaskoczony, yy, yy, że uczniowie od razu podjęli inicjatywę. Yy, więc sama podróż przebiegła bardzo szybko, w takiej dobrej atmosferze.
W trakcie tego wyjazdu jeszcze właśnie byliśmy w ośrodkach różnych michalickich. No, były to wyjątkowo piękne miejsca, muszę przyznać, że naprawdę bardzo przyjemnie się przebywało w różnych właśnie takich okolicznościach przyrody, które tam były.
Z innej strony też na pewno poznaliśmy tą część Włoch, z takiej strony religijnej, z takiej duchowej, a nie czysto turystycznej. Odwiedziliśmy i zwiedziliśmy sanktuarium Matki Bożej Skalnej w klasztorze Michalitów i tam oprowadzali nas polscy Michalici.
gdzie byliśmy naprawdę...
Bardzo miło ugoszczeni.
Tak, tak, zdecydowanie. Na pewno bardzo miło było spotkać i porozmawiać jednak po polsku za granicą. Dużo się też rzeczy dowiedzieć, bo okazało się, że księża, którzy są ty, tak daleko od nas, dużo wiedzą o naszej szkole, samej naszej parafii.
Uroczystości pogrzebowe z mojej perspektywy były naprawdę niesamowitym dla mnie przeżyciem, ponieważ no, nigdy jeszcze nie miałam okazji uczestniczyć na żywo w czymś tak ważnym historycznie, w czymś tak ważnym dla całego Kościoła. To było dla mnie duże przeżycie.
Moment, kiedy zobaczyłem, ile ludzi tak naprawdę zebrało się na Placu Piotrowym, bo to były tysiące ludzi z całego świata. Było bardzo dużo Polaków. Nie spodziewałem się, że będzie aż, nas aż tylu.
Też my chodziliśmy właśnie z dużą flagą Polski. Całkiem spora część Polaków obecnych wtedy na placu Świętego Piotra przychodziła do nas, a to się przywitać, a to przyszły do nas właśnie siostry zakonne z Polski, które nam tłumaczyły część mszy.
co nam było bardzo pomocne. Tak też trochę poczuliśmy się zjednoczeni dzięki temu, że Polacy nawet właśnie we Włoszech się nawzajem odnajdują, ale oprócz tego też niedaleko nas była grupa młodzieży z innego kraju i też widać było, że naprawdę przeżywają dobrze całość tego pogrzebu i że też to jest dla nich ważne.
Myślę, że było takie poczucie wspólnoty, ponieważ wszyscy się zjechali, żeby po raz ostatni spotkać się z papieżem Franciszkiem.
Mnie najbardziej wzruszyło to bicie braw wiernych, którzy docenili pontyfikat papieża Franciszka za to, jakim był człowiekiem.
Dla mnie takim, takim momentem, który jakoś tam i ścisnął za serce, ale uświadomił, że, że coś ważnego się stało, to właśnie była chwila, kiedy trumna z doczesnymi szczątkami papieża Franciszka opuszczała już i, i podium i, i po uroczystościach już została przeniesiona najpierw do bazyliki, a potem udała się już w kondukcie na miejsce spoczynku. To, to wtedy sobie uświadomiłem, że no coś bardzo ważnego w Kościele, w historii Kościoła, świata w ogóle się dzieje i w tym momencie coś się kończy, coś nowego się zaczyna i to był taki moment mocny, kiedy, kiedy sobie uświadomiłem, że dobrze, że tu jestem.
Papież Franciszek był człowiekiem, który nie wykluczał nikogo i w nim bardzo mnie to fascynowało. Podziwiałam w nim tą postawę nie zamykania się na nikogo. Uważał, że dla każdego jest szansa na powrót do Kościoła. Też zapamiętam dużo nadziei, którą on dawał ludziom, często tym wykluczanym, tym na marginesie społeczeństwa, którzy często bardzo potrzebowali jego pomocy, jakiegoś takiego zauważenia.
Nigdy nie zapomnę momentu, kiedy w Wielki Czwartek papież Franciszek udał się do więzienia i umył nogi więźniom. To był dla mnie taki znak, taki gest, że on też nie wyklucza tych ludzi, że oni nie są na marginesie społecznym, że oni też mogą być chrześcijanami i też mogą wierzyć w Pana Boga tak samo jak my.
To był człowiek, który jakoś mocniej pokazał światu, nam, katolikom, ale też kapłanom i hierarchom Kościoła, co jest ważne w Kościele katolickim, w życiu każdego chrześcijanina. Pokazał, że wiara nie jest czarno-biała, że konfesjonał i księża nie powinniśmy mieć taryfikatorów, że jak powiedział, musicie być zupełnie inni. I rzeczywiście to podejście papieża Franciszka troszkę zupełnie inne od naszego podejścia zachodnioeuropejskiego. Musimy szerzej patrzeć, musimy patrzeć na człowieka, na kontekst jego życia i na pewno to, to jest jedna ważna rzecz, którą papież Franciszek mi uświadomił. No i cały czas też ten przykład, czy pokazy-, pokazywanie, jak ważne jest w życiu być, a nie mieć. Papież Franciszek dawał takie mocne sygnały tego ubóstwa, wręcz symboliczne. Zresztą takie zdjęcie, które się teraz pojawiło po pogrzebie papieża Franciszka, myślę, że wiele, wiele osób Widziało te buty papieża Franciszka, powiedzmy jakiś symbol, to jest tylko namiastka tego, co, co gdzieś tam papież pokazał przez całe życie, jak, jak ważne jest rzeczywiście, by, by bardziej patrzeć na to, co jest w środku człowieka, na, na, na drugą osobę, a nie na to, kto co ma, czy jak to wygląda. Jeśli chodzi o owoce tej naszej pielgrzymki do Watykanu na uroczystości pogrzebowe papieża Franciszka, to one będą dopiero dojrzewały. Powiedzmy, że tam zostało zasadzone takie ziarenko. Ja już widzę po młodzieży, która tam była, oni rzeczywiście jakoś mocno tego doświadczyli, przeżywają. Często nawet już teraz, jak się na korytarzu spotykają, spotykamy, to właśnie gdzieś tam więcej rozmawiamy. Na pewno takim namacalnym owocem pobytu tam w Watykanie jest, jest jakby takie mocniejsze zawiązanie wspólnoty. Już wiele osób, które nawet tam nie były, pytają, jak tam było, rozmawiają. Rodzice bardzo się cieszą, że, że nasza społeczność uczestniczyła. Wracamy do tego. Natomiast wierzę, że Pan Bóg ma też swój plan i że te owoce będą jakoś tam namacalne. No dla mnie na pewno jest to kolejne takie bardzo ważne rekolekcje w życiu. Wierzę, że to poszerza wiarę. Już to czuję, że gdzieś tam człowiek naładował te baterie, że, że ten mój elektryk serca jest naładowany, może iść do przodu.